Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest kolejny odcinek, to jest tryb skrzydłowy na Vertigo i mam nadzieję, że w końcu tutaj coś uda się wygrać, bo ostatnio na Nuku nie udało się, ale to wrzucę z tego względu, że to był pierwszy mój mecz na C S ie dwójce. A co najgorsze tutaj jest, jak na razie widzę, to po stronie po stronie C T nie mogę w ogóle mieć U S P a. Nie mogę, ja mam cały czas P dwa tysiące, nie mogę w ogóle przełączyć na U S P K, nie mogę go zamienić w ogóle w żaden możliwy sposób. I nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia właśnie. Nie ukrywam, że trochę to przeszkadza. Widzę, że tutaj mój ogarnia trochę fajnie i mamy pierwszą rundę. Fajnie, fajnie powracać do C S a. Tylko za mało map jest na skrzydle. Nie wiem, czy, <laughs> czy te postacie tu za głośno nie chodzą. Mój mi nie daje w ogóle na razie tutaj zdobyć killa w żaden możliwy sposób. <laughs> Dobra, pierwszy kill. Jestem ciekawy, dlaczego też tutaj, jak widzicie, pisze sto w cztery. No na pewno dostał więcej niż sto i nie ma tego, co wcześniej, nie? Że pisało przykładowo sto czternaście w czterech albo sto osiemdziesiąt w czterech, coś takiego, nie? Trochę tego brakuje. No ale dobra. A ty co tam robisz? Co to on robi? Sam Deagle Challenge czy co? Najśmieszniejsze jest jeszcze jest to, że trzeba było włączyć tryb mówienia w ustawieniach, czego u mnie właśnie nie było i dopiero wczoraj to sobie ustawiłem. Grałem z jednym Polakiem skrzydłowy i on mnie... Aha, pokaż tam fajnie. On mnie w ogóle nie słyszał, ja mu mówię... Znaczy napisałem mu, ty mnie nie słyszysz? On mi pisze nie. Mówię, o co tu chodzi, patrzę w ustawieniach. A wiadomo, aktualizacja była swoja, większa. Trzeba było to na nowo zrobić. Ale jeszcze wam powiem, że trochę dziwnie czasami się gra w tego C S a teraz. Po tej aktualizacji. Jakieś takie inne strzelanie i w ogóle jest. Dobra, <laughs> to trochę dziwnie się to strzela. Ta muzyka M V P coś cicho. <laughs> Muszę ją podgłośnić. Ależ pięknie sobie poradziłeś. <laughs> Beze mnie cztery jeden. Jest szansa, że to będzie nasza pierwsza, że to będzie mój pierwszy mecz wygrany w C S ie dwa. I oby tak było. No. <laughs> No niestety nie dostał. Dobra. piętnaście H P zostało. Żeby nie było, to klikałem, żeby strzelać, ale nie wiem, czemu mi nie strzelało. Fajnie. E nie, no z Famasem tak <laughs> wyleciał. Bez jaj. Mamy ostatnią rundę w pierwszej połowie, trzeba ją wygrać. To chyba była... Ta mapa chyba była strona C T, jak się nie mylę. Także powinno być nam później łatwiej. No i pięknie. Co? E, czy naprawdę, gdy się skończy runda, to ten zgon jest zaliczany? Jeśli tak, to to jest... Cztery zgony. Nie wiem. Nie wiem, muszę to sprawdzić. Jak widzicie, u mnie jest P dwa tysiące. Nie mogę za cholerę zmienić tego na U S P A. W ogóle. Ale może to i pójdzie na mój plus. <laughs> Mhm. Nie no, bez jaj. osiemdziesiąt dwa dostał naprawdę w czterech. Ja pierdzielę, nie. Mhm. Ciekawe, czy to miejsce sprawdzą. Do zawału mnie doprowadzą. Mój hałasuje i teraz nie wiem, czy idą tu, czy nie. trzydzieści osiem H P mam. I zero granatów. Aj! <laughs> Nie, o nie, on mi wziął moją broń wcześniej. Ty gnido. Na razie to cały czas czekam na pierwszy win. A z nim będzie ciężko teraz.
No i proszę, no i nie piszę. To, to jest ten moment, w którym powinno być napisane, ile dostał. osiemdziesiąt siedem w pięciu. Ale tu w ogóle w, w komendach tego w ogóle nie pisze, ile on dostał. Nigdzie o tym nie ma napisane. Coś tam dostał. pięć H P mam. Jeden może iść nawet tędy. No to na bank wygraliśmy rundę. <laughs> Ostatniego udało mi się. Jeden miał połowę mniej. A i tak mamy siódmą przegraną rundę. Świetnie. Flash prosto na ryj. Hmm. To będzie przegrana niestety, no. Najprawdopodobniej. Wątpię, żeby on to zrobił. A je, jednak. Ostatnia runda na wagę remisu teraz będzie. Ma A W P. Kupiłem sobie M P pięć wcześniej, a ty mi <laughs> kupuje M cztery. Super. Tak to się mam wrażenie, że jeszcze F P S-y tak nie za bardzo są za dobre. Mogą trochę poczekać. Co tam się dzieje?
Został na pewno obity. Tylko nie wiem w ilu. Remis. Nieźle to wygląda. Koń pociągowy, średnie obrażenia na rundę siedemdziesiąt sześć. Pięknie. No a wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję kto nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.